Dobry wszystkim, siemano. To dzisiaj będzie krótki film informacyjny dotyczący harmonogramu nowego kanału i w ogóle. Chodzi o to, że będę się starać w każdą środę film nowy wrzucić. Z luźnego grania oczywiście. A i poza tym z kolegą planujemy zrobić chyba. A mój kolega będzie robić serię, powiedzmy to, skeczy, z których pierwszy się ukaże w kwietniu. I ja ogólnie będę w nich występować, więc one będą też na moim kanale. No i to taki była szybka informacja. No. Nie wiem, to chyba całe informacje.